Do ataków na drugi niebieski pas dochodzi jeszcze tylko jedna technika, Yokogeri, i teraz zaprezentuję Wam, jakie można tutaj stosować warianty. Możemy przy kopnięciu zrobić Amashiwaza, czyli nasze cofnięcie, hop, i zanim postawi stopę, już jest nasz kontratak. Gyakutsuki, Kizamitsuki, dowolna, dowolna technika w kontrataku. Możemy również zejść z linii ze zmianą nóg. Tak jest najbezpieczniej, bo zazwyczaj kiedy wycofujemy się, jeżeli partner z impetem pójdzie na nas do przodu, jest szansa, że się nadziejemy, więc bezpiecznie jest zejść z linii. Lub możemy jeszcze wypróbować wyłapanie na Yokogeri i dobicie. I to by było na tyle na czwarte kyu. Os.